Hello, Lucy. What are you doing here at home?
W piątek, dziewiątego listopada w Gimnazjum numer dwa imienia Żołnierza Polskiego w Strzelinie odbyło się przedstawienie z okazji Halloween.
Przedstawienie halloweenowe zaprezentowała klasa pierwsza C z Gimnazjum numer dwa w Strzelinie, która jest klasą językową. Przedstawienie przedstawiało najbardziej popularne, najbardziej powszechne zwyczaje halloweenowe. W przedstawieniu brali udział zarówno uczniowie naszej szkoły Gimnazjum numer dwa, jak i zostali zaproszeni uczniowie klas szóstych Szkoły Podstawowej numer cztery oraz Szkoły Podstawowej numer pięć. Dziękujemy.